Witam bardzo serdecznie na kanale Matma w małym palcu w serii filmików, w których rozwiązuję zadania z podręcznika MATeMAtyka trzy, poziom podstawowy i rozszerzony z wydawnictwa Nowa Era. Jesteśmy w dziale jeden, czyli w dziale funkcje trygonometryczne, w temacie numer dwa tego działu, czyli w temacie kąt obrotu. Zadanie szóste ze strony osiemnastej widnieje na tablicy, polecenie proste oblicz. I teraz do tego zadania będziemy potrzebowali następujące wzory. Sinus alfa plus k razy trzysta sześćdziesiąt stopni równa się sinus alfa. K należy do zbioru liczb całkowitych, alfa należy do przedziału lewostronnie domkniętego od zera stopni do trzysta sześćdziesięciu stopni. Następnie kosinus, analogicznie alfa plus k razy trzysta sześćdziesiąt stopni równa się kosinus alfa, analogicznie tangens alfa plus k razy trzysta sześćdziesiąt stopni równa się tangens alfa i kotangens alfa plus k razy trzysta sześćdziesiąt stopni równa się kotangens alfa. Oczywiście założenia co do tangensa alfa jest różna od dziewięćdziesięciu stopni i alfa jest różna od dwustu siedemdziesięciu stopni, ponieważ tangens dziewięćdziesięciu stopni i dwustu siedemdziesięciu stopni nie istnieje i dla kotangensa założenie alfa jest różna od zera stopni, alfa jest różna od stu osiemdziesięciu stopni, ponieważ kotangens zero stopni i sto osiemdziesiąt stopni nie istnieje. I teraz zabieramy się już za podpunkt A. Oddalę sobie troszkę tablicę. W podpunkcie A mamy policzyć sinus kąta minus trzysta trzydzieści stopni. Zatem zapisuję minus trzysta trzydzieści stopni jako liczba całkowita razy trzysta sześćdziesiąt stopni. Pasuje tutaj minus jeden razy trzysta sześćdziesiąt stopni, to jest minus trzysta sześćdziesiąt stopni i dodaję trzydzieści stopni, co mi razem daje minus trzysta sześćdziesiąt stopni plus trzydzieści stopni minus trzysta trzydzieści stopni. Mam teraz dopasowane do mojego pierwszego wzoru sinus kąta alfa, alfa u mnie to trzydzieści stopni plus liczba całkowita razy trzysta sześćdziesiąt stopni równa się sinus alfa, czyli Sinus tego kąta tutaj we wzorze zaznaczyłam, a w moim przypadku to będzie sinus trzydziestu stopni. Wiemy, że sinus trzydziestu stopni wynosi jedna druga. I podpunkt B mamy kosinus minus sześćset siedemdziesiąt pięć stopni. Zatem zapisuję kosinus, otwieram nawias. Będzie mi tu pasowało minus dwa razy trzysta sześćdziesiąt stopni, co mi daje minus siedemset dwadzieścia stopni. Mogę sobie gdzieś tutaj zapisać takie poboczne zapiski. I muszę do tego dodać czterdzieści pięć stopni. To jest moja alfa ze wzoru tutaj tego drugiego. Zatem kosinus minus sześćset siedemdziesiąt pięć stopni to jest to samo co kosinus czterdzieści pięć stopni, czyli pierwiastek z dwóch przez dwa. I idziemy do podpunktu C. Mamy w C sinus osiemset czterdzieści stopni. Zapisujemy sinus, otwieramy nawias, będzie nam tutaj pasowało dwa razy trzysta sześćdziesiąt stopni, to jest siedemset dwadzieścia stopni i muszę dodać sto dwadzieścia stopni, jest to mój kąt alfa ze wzoru tutaj tego pierwszego, tego taką falą podkreślonego. Pasuje mi kąt alfa, jest z przedziału od zera do trzysta sześćdziesięciu stopni, przedział lewostronnie domknięty. Zatem mogę zapisać, że sinus osiemset czterdzieści stopni to jest to samo co sinus sto dwadzieścia stopni. Skorzystam sobie ze wzoru redukcyjnego sinus sto osiemdziesiąt stopni minus, użyję jakiegoś może innego oznaczenia kąta, minus beta równa się sinus beta. Zatem rozpiszę mój kąt sto dwadzieścia stopni jako sto osiemdziesiąt stopni odjąć sześćdziesiąt stopni równa się sinus sześćdziesięciu stopni, czyli sinus stu dwudziestu stopni to to samo co sinus sześćdziesięciu stopni, czyli pierwiastek z trzech przez dwa. I podpunkt D zapiszę tutaj po prawej stronie. Mam obliczyć tangens minus trzystu stopni. Zapiszę zatem, że jest to tangens minus jeden razy trzysta sześćdziesiąt stopni, co daje mi oczywiście minus trzysta sześćdziesiąt stopni. Do tego muszę dodać sześćdziesiąt stopni, żeby było minus trzysta stopni. I widzę z mojego wzoru tutaj numer trzy, czy trzeci od góry, o to mi chodzi, że tangens minus trzystu stopni to to samo co tangens sześćdziesięciu stopni, czyli pierwiastek z trzech. I podpunkt E, kosinus tysiąc sto czterdzieści stopni.
Zapisuję jako kosinus trzy razy trzysta sześćdziesiąt stopni, to będę miała tysiąc osiemdziesiąt stopni i jeszcze brakuje mi tutaj sześćdziesiąt stopni. Więc pasuje mi tutaj do tego wzoru drugiego od góry i mogę zapisać zgodnie z tym wzorem, że kosinus tysiąc sto czterdzieści stopni to to samo co kosinus sześćdziesięciu stopni, czyli jedna druga. Podpunkt F, tangens minus sześćset sześćdziesiąt stopni. Zapisuję minus sześćset sześćdziesiąt stopni jako minus dwa razy trzysta sześćdziesiąt stopni, to jest minus siedemset dwadzieścia stopni i teraz muszę jeszcze dodać sześćdziesiąt stopni. Zatem zgodnie z tym wzorem trzecim od góry, które zapisałam, tangens minus sześćset sześćdziesiąt stopni to to samo co tangens sześćdziesiąt stopni, czyli pierwiastek z trzech. I podpunkt G, zrobiłam sobie trochę miejsca na tablicy. Sinus osiemset dziesięć stopni rozpisujemy jako sinus dwa razy trzysta sześćdziesiąt stopni, to już mam siedemset dwadzieścia stopni, plus dziewięćdziesiąt stopni, czyli sinus osiemset dziesięć stopni to to samo co sinus dziewięćdziesięciu stopni. Wiemy, że sinus dziewięćdziesięciu stopni to jeden. Podpunkt H, kosinus dziewięćset stopni rozpisujemy jako kosinus dwa razy trzysta sześćdziesiąt stopni, to mam siedemset dwadzieścia stopni i muszę jeszcze dodać sto osiemdziesiąt stopni, razem mi da dziewięćset stopni. Zatem kosinus dziewięćset stopni to to samo co kosinus sto osiemdziesiąt stopni. Wiemy, że kosinus sto osiemdziesiąt stopni to minus jeden. Podpunkt I, tangens minus siedemset dwadzieścia stopni, czyli rozpiszemy tangens minus dwa razy trzysta sześćdziesiąt stopni dodać zero stopni, to to samo co tangens zero stopni, a tangens zero stopni wiemy, że wynosi zero. Tutaj jeszcze potrzebny jest nawias, ta minus dwójka w nawiasie i idziemy do podpunktu J. Zapiszę tutaj u góry kosinus minus tysiąc osiemdziesiąt stopni. Zapisujemy jako kosinus minus trzy razy trzysta sześćdziesiąt stopni To już mamy minus trzy razy trzysta sześćdziesiąt stopni, to jest minus tysiąc osiemdziesiąt stopni, więc dodać zero stopni, czyli kosinus minus tysiąc osiemdziesiąt stopni to to samo co kosinus zero stopni. Wiemy, że kosinus zero stopni wynosi jeden. Idziemy dalej do podpunktu K, sinus sześćset trzydzieści stopni. Zapisujemy jako sinus, otwieramy nawias, jeden razy trzysta sześćdziesiąt stopni i musimy sobie dodać jeszcze dwieście siedemdziesiąt stopni. Zatem sinus sześćset trzydzieści stopni to to samo co sinus dwieście siedemdziesiąt stopni, czyli minus jeden. Idziemy do podpunktu L, tangens minus sto osiemdziesiąt stopni. Rozpisujemy jako tangens minus jeden razy trzysta sześćdziesiąt stopni, to mam minus trzysta sześćdziesiąt stopni i dodaję sto osiemdziesiąt stopni. Zatem tangens minus sto osiemdziesiąt stopni to to samo co tangens sto osiemdziesiąt stopni, czyli zero. I podpunkt M, tangens czterysta dziewięćdziesiąt pięć stopni. Rozpisujemy jako tangens jeden razy trzysta sześćdziesiąt stopni i musimy dodać sto trzydzieści pięć stopni. Zatem tangens czterysta dziewięćdziesiąt pięć stopni to to samo co tangens stu trzydziestu pięciu stopni. Skorzystam ze wzoru redukcyjnego. Tangens sto osiemdziesiąt stopni odjąć, użyję może jakiegoś innego oznaczenia, niech będzie beta. Tangens sto osiemdziesiąt stopni minus beta równa się minus tangens beta, tu minusa zjadłam, minus tangens beta. Zatem rozpisuję moje sto trzydzieści pięć stopni jako sto osiemdziesiąt stopni, odjąć czterdzieści pięć stopni, czyli tangens, znowu zjadłam minusa, minus tangens czterdziestu pięciu stopni. Wiemy, że tangens czterdziestu pięciu stopni to jeden, zatem minus tangens czterdziestu pięciu stopni to minus jeden, czyli doszłam do tego, że tangens sto trzydzieści pięć stopni to minus jeden, a to jest też tangens czterystu dziewięćdziesięciu pięciu stopni. Idziemy do N. Kosinus osiemset pięćdziesiąt pięć stopni muszę rozpisać jako kosinus dwa razy trzysta sześćdziesiąt stopni, to mam siedemset dwadzieścia stopni i muszę dodać sto trzydzieści pięć stopni, Zatem kosinus osiemset pięćdziesiąt pięć stopni to to samo co kosinus sto trzydzieści pięć stopni i znowu korzystam ze wzoru redukcyjnego, tym razem na kosinus sto osiemdziesiąt stopni odjąć beta równa się minus kosinus beta. Zatem rozpiszę sobie, tylko zrobię troszeczkę miejsca. Kosinus mojego kąta sto trzydzieści pięć stopni. Muszę sto trzydzieści pięć stopni rozpisać jako sto osiemdziesiąt stopni, odjąć czterdzieści pięć stopni równa się minus kosinus czterdziestu pięciu stopni. Wiemy, że kosinus czterdziestu pięciu stopni to pierwiastek z dwóch przez dwa, więc minus kosinus czterdziestu pięciu stopni to minus pierwiastek z dwóch przez dwa, a to jest jednocześnie kosinus osiemset pięćdziesiąt pięć stopni, czyli tutaj dopiszę wynik minus pierwiastek z dwóch przez dwa. I zrobiłam sobie jeszcze miejsce na podpunkt O. Kosinus minus czterysta dziewięćdziesiąt pięć stopni to kosinus minus dwa razy trzysta sześćdziesiąt stopni, to mam minus siedemset dwadzieścia stopni i dodaję dwieście dwadzieścia pięć stopni. Minus siedemset dwadzieścia dodać dwieście dwadzieścia pięć pasuje nam i teraz kosinus minus czterysta dziewięćdziesiąt pięć stopni to to samo co kosinus dwieście dwadzieścia pięć stopni. I teraz tak tylko tu szybciutko, poglądowo narysuję dwieście dwadzieścia pięć stopni. Tutaj od ramienia początkowego dotąd mam dziewięćdziesiąt, tu mam sto osiemdziesiąt, do stu osiemdziesięciu muszę jeszcze dodać czterdzieści pięć, tak sobie tutaj ramię końcowe poglądowo narysuję. W każdym razie ważne jest, że ten kąt, ten ma miarę czterdzieści pięć stopni i teraz w związku z czym dorysuję sobie tutaj, żeby powstał mi trójkąt prostokątny równoramienny. Przyjmę sobie tutaj długość przy prostokątnej jeden, tu też jeden, to jest całkowicie poglądowy rysunek, ale no tutaj nie chodzi o dokładność, tylko o tutaj szybkie takie zrozumienie tego, więc ta jedynka tu mi troszkę zamazało, tutaj będzie jeden, tutaj będzie długość jeden, tutaj wiemy, że przekątna kwadratu o boku jeden to będzie pierwiastek z dwóch. I teraz, jeśli chcę powiedzieć, ile wynosi kosinus dwieście dwadzieścia pięć stopni, to muszę sobie przypomnieć, że Kosinus kąta, nazwijmy go, niech będzie jakoś inaczej, może beta, to jest współrzędna x-owa do R, a R, przypominam, to jest ten odcinek, może zaznaczę go na czerwono, odtąd dotąd to jest to nasze R. Zatem x to współrzędna x-owa punktu, który należy do ramienia końcowego, tu by był ten punkt, nazwijmy go P. Współrzędna x-owa w trzeciej ćwiartce się znajdujemy, więc współrzędna x-owa jest ujemna, czyli nie jeden. Tutaj oczywiście była długość przy prostokątnej, jest wyrażona liczbą dodatnią, natomiast współrzędna x-owa to jest minus jeden do, no i tutaj długość tego odcinka pierwiastek z dwóch, usuwam niewymierność, minus pierwiastek z dwóch przez dwa. Przypomnę, żeby usunąć w tym przypadku niewymierność, mnożę licznik i mianownik przez pierwiastek z dwóch. Zatem kosinus dwieście dwadzieścia pięć stopni to minus pierwiastek z dwóch przez dwa. Tutaj mogłoby też być oznaczenie alfa, a ja wprowadziłam akurat beta, a w naszym przypadku tutaj beta to jest to samo, co tutaj w tym wzorze alfa, ale to nie ma aż takiego wielkiego znaczenia, po prostu można zapisać alfa równa się beta, ale najważniejszy jest wynik, minus pierwiastek z dwóch przez dwa i rozumieć, gdzie ja mam to wstawić. No i ostatni podpunkt P, kotangens siedemset pięćdziesiąt stopni, rozpisuję jako kotangens dwa razy trzysta sześćdziesiąt stopni, to już mam siedemset dwadzieścia stopni plus trzydzieści stopni, czyli kotangens siedemset pięćdziesiąt stopni to to samo co kotangens trzydzieści stopni, czyli pierwiastek z trzech. I to tyle w tym zadaniu i tyle w tym filmiku. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli Wam się podobało, zachęcam do kliknięcia łapki w górę, do kliknięcia dzwoneczka, do subskrybowania kanału i do komentowania. Do usłyszenia w kolejnym filmie.